W poprzednim odcinku. Co to jest za miejsce? O, witaj w antyświecie. Antyświecie? Znalazłam tego robota jakiś czas temu. Czas wziąć się do pracy, mamy świat do zwojowania i dziewoję do zdobycia. Ja pomogłem wam, teraz wy pomożecie mi. Albo inaczej będę was dręczył po nocach. Teraz dzięki Fuckboyowi będziemy mogli dostać się do dystryktu 11. W jaki sposób? Sorry. A teraz część dalsza. Hej, dystrykt 11! Nie wolno ci tu wchodzić! You shall not pass! Ahem, właśnie wpadłem na najgenialniejszy, najlepszy, najcudowniejszy i najzajebistszy plan do tej pory. Panie strażnik, czas na obiad. Serio? A i owszem, właśnie podają ten, no, twoje ulubione danie. Ratujesz mi życie. Dzięki. Freddy Fuckboy, jak zawsze, ratuje sytuację. <laughs> Co wy byście beze mnie zrobili? Chyba tylko dużą kupę. <laughs> Okej, zatem dostaliśmy do dystryktu 11 i to miało być moje mieszkanie teoretycznie. A nie jest. So, what's the deal? O, cześć. Jestem Game Boyem. Ale możesz mówić do mnie boy. W wolnych chwilach lubię szydełkować. Może chciałbyś kupić moje dzieła? Do usług. Więc to jest boy, który sprzedaje nam różne armor po prostu, tak? Nie widzę tutaj armoru do bicia kobiet. Nieważne, nieważne. Jak tak patrzę, to to sporo kosztuje i można by z tego, nie wiem, kilka rzeczy może kupić, ale zobaczymy potem. Najpierw priorytetem będzie przetrwać to, co tutaj nas będzie atakowało. O, pluszaczki Freddy'ego. Kołysanka, uśpijmy je, bo nie wiadomo, jak one będą mocno bić. Zacznijmy bić jednego z nich. To jest najfajniejsza taktyka, jaką na razie wyniosłem. O nie, akurat tego uśpiło i go dojedziemy jeszcze. A go teraz, o nie. Kołysanka jeszcze raz, wola walki, top hat toss. Tego dojedziemy. I tak nam tego nie uśpiło, no trudno. No to nie, po prostu bijemy chyba, right? Dobrze, całkiem sensownie to idzie. Tych przeciwników to jest, z tego co pamiętam, będzie sporo. I nie pamiętam, jacy jeszcze będą. O, coś mi się przypomina. A to zobaczycie jeszcze. Tu byli przeciwnicy, którzy bardzo mi się dali we znaki i bardzo, bardzo mi się wydali dziwni. W sensie to jest ciężko określić, ale strasznie mi się wydawali trudni, a chyba nie są aż tak trudni. I to są oni właśnie, glitche. Kołysanka, spróbujmy ich uśpić i bijmy jednego jakkolwiek, spróbujmy przynajmniej. Ich się nie da chyba uśpić nawet i tarcze mają pięknie.
Więc spróbujmy teleport. Robocza precyzja, która osłania obronę wroga. I jeszcze raz Top Hat Toss. Come on. Te glitche są naprawdę ciężkie do pokonania. Albo mi się tylko tak wydaje. Patrzcie, brak obrażeń od wszystkiego. A może trzeba je ogniem, skoro one biją. O fuck. Najpierw się musimy odleczyć, zanim będziemy z nimi jakkolwiek walczyć, bo się zrobi słabo. Bardzo słabo nawet, bym powiedział. Chcemy mieć manę do tych operacji. Zapiszmy to i teraz możemy jeszcze raz wejść w interakcję z tym czymś. Ja wiem, że troszeczkę słabo było, że od razu tak nie zrobili. Spróbujmy Brimstone. Może i oni, skoro walą lodowymi atakami, to może musi na nich ogień zadziałać? Brak obrażeń. Paraliż, okej. Spróbujmy może teraz sam ogień. Na tego. A ci dobiją najwyżej tego z tyłu. Ogień też nic nie robi. Paraliż mu chyba dużo zrobił, albo mi się wydaje. Albo nie. Czy Top Hat Toss może? Okulary, wola walki, Top Hat Toss. To chyba zadaje najwięcej po prostu, albo mogę się mylić, no ale... Wola walki na Scotta chyba to nie za bardzo działa. Albo nie, albo moje okulary. Teleport. Wola walki, Top Hat Toss. Ja chyba zaraz sobie padnę z tego, co widzę. A może nie. Okej, o. Teleport, wola walki, nie. Spróbujmy łut szczęścia, spróbujmy po prostu. I weźmy Top Hat Toss. Freddy Fuckboy ma tylko to. Więc możemy nawet zwykłymi atakami spróbować zaatakować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pudło. A teraz? Dobijemy go? Nie, nie jest tak źle, jak ja to wspominałem, że tak powiem, okej? Troszeczkę nas gnoją z tego, co widać, no ale... Tutaj chyba jest dużo rzeczy do rozglądania się, dużo lokacji do zwiedzenia. O, cytryna, pamiętam, nie! Okulary, to muszę okularami w tym rzucać, bo to jest jedyne sensowne rozwiązanie chyba.
Cytryna, no nie, to już było totalne zwyrodnialstwo, że tutaj RKS dał cytrynę. Znalazłeś butelkę wody, no spoko. Więc znaleźliśmy jakąś sekretną lokację. I idziemy teraz rozejrzeć się po całej reszcie tego wszystkiego. Basically chcemy pokonać tutaj wszystkich, głównie po to, żeby móc jakkolwiek... Okej, fuck. Chcemy się rozejrzeć po tej lokacji głównie po to, żeby móc jakkolwiek... Spróbuję z tym spleśniałym chlebem rzucić. Żeby móc jak najbardziej się podekspić, najbardziej możliwie, tak? Nie spleśniały chleb, okulary. Czy go dobijemy? Dobijemy, spokojnie. Także... Ametyst kolejny znalazłem. O, i znowu trzeba się leczyć. 40 punktów zdrowia, możemy to użyć. Wykończyliśmy przynajmniej tę Coca-Colę. Galaretka w proszku nam się szybko kończy. To jest przykre. Ametyst możemy w sumie użyć, bo w sumie to jest... Zwiększę mana 20. Ja zakładam z góry, zakładałem przedtem z góry, zakładam teraz z góry, że przyda mi się konkretnie many najwięcej. Więc daję sobie zawsze tą manę. Nie wiem do tej pory, czy to jest dobre rozwiązanie, czy nie. Pomimo tego, że przeszedłem grę, to nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie. No ale tak robiłem i tak zadziałało, więc możemy tak się tego trzymać. I dźwignia jakaś. Ta dźwignia to pewnie jedna z wielu dźwigni, które coś otwierają. Trzeba będzie znaleźć to, co się otworzy. I znaleźć drugą dźwignię. No cześć! <laughs> Cat Mario. Oh god, kołysanka. Wola walki to to, zdobyliśmy tą cytrynkę. Wszystko jest uśpione, super. Dobijmy okularami wszyscy wrogowie? On to atakuje teraz wszystkich? Wow, nie wiedziałem. Nie wiedziałem, że teraz atakuje wszystkich wrogów, ale super. Dobrze, nie było źle nawet z tym Cat Mario. Oczywiście nie uważałem, że on był jakoś bardzo silny czy coś. Znalazłeś słuchawki. Może je załóżmy sobie. Zakładam, że słuchawki to do mnie. Podwajają szczęście posiadacza, maska Infamy, więc maskę Infamiego możemy dać komuś innemu, na przykład Nescotowi, niech będzie.
No hej. Zebraliśmy kolejne coś fajnego. Tu jest coś, co pewnie będzie leczyć, tak? Odnawia w manę i HP. On działa cały czas, on się nie wykorzystuje tak jak w pierwszej części, więc możemy go wykorzystywać do woli fucking hell. Czyść. Okulary nie opłaca się, bo to jest teraz globalne. Opłacałoby się może, załóżmy, spróbujmy Brimstone na niego. Spróbujmy, czemu by nie? Zadziała? O, Brimstone ładnie działa. Brimstone jest cacy. Tu jest przejście jakieś na górę. No faktycznie, coś takiego kojarzę. Dojedźmy misiaków. Bang! Zatruli kogoś? Fuckboya. Oj, tam easy. Tego teraz dojedźmy, bo on ma więcej życia. A możliwe, że okulary dojadą teraz ich obydwóch. Oby. Jednego. A tego też teraz dojedzie, super, dobrze, więc padli. Sprawnie sobie z nimi poradziliśmy. Zapiszmy sobie grę profilaktycznie, ponieważ dobrze nam idzie i byłoby przykro, gdyby nagle coś się spierdzieliło i by wszystko poszło się srać. A to jest bardzo prawdopodobne z moimi zdolnościami. A tak zwykły, spróbujmy. Zobaczymy, ile mu to tak zada, tej cytrynce. Trochę słabo. No nie jest źle w sumie. No, teraz jest dobrze, okej. Więc samym atakiem też możemy tą cytrynkę fajnie położyć, bez marnowania many. Dobrze, tutaj pewnie są jakieś rzeczy poukrywane, których nie znalazłem. Ale coś czuję, że te miejsca, że są takie duże, to coś tutaj jest ukrytego. Tym bardziej, że wiem, że Szczerbatek maczał w tym palce. Więc ten atak jest chamski, bo on długo bije, dużo zabiera czasu, a wcale tak dużo mi nie traci zdrowia i to jest takie bardziej wnerwiające z perspektywy czasu, że on tak długo bije, niż z perspektywy tego, jak mocno mnie bije. Okej. Kolejny przeciwnik. Dzisiaj same walki. I kolejna dźwignia. Czy jest dźwignia, która otwiera te kolce? Prawdopodobnie jest, bo ja tam przechodziłem, z tego co pamiętam. Znalazłeś żelazo. Super, a żelazo jak działa? Ekwipunek... Zmniejsza skuteczność ataku fizycznego o 50%, ale drastycznie zmniejsza szybkość. To może być dobra rzecz, ale właściwie nie wiem, co te złote okulary robią, więc może sobie to wezmę. Szybkość to tam wiecie, drugoplanowe zmartwienie, moim zdaniem. Jeżeli zmniejsza ilość ataków wroga o 50%, to ja bardzo chętnie to przyjmę.
Okej, więc zejdźmy na dół, znajdźmy jeszcze jedną dźwignię, która może otworzy nam tamte kolce. Prawdopodobnie tak to zadziała. I zobaczymy, jak to dalej będzie. To gdzieś tutaj było, right? Tutaj jeszcze nie byliśmy. No, zgadza się. Tu jest zejście na dół. Oj, no tak, bo jest zejście w górę, wejście na górę i zejście na dół. Teleport, wola walki, Top Hat Toss. Grzmocimy was, panowie. Uuu, ale dostał. Nie spodziewam się, że aż tak. Teleport, wola walki, Top Hat Toss jeszcze raz. Okej. W sumie nie trzeba chyba jakoś bardzo się leczyć czy coś. Tam troszeczkę może Neskot potrzebował, ale Neskot jak jest słabszy, to pamiętajmy, że on też ma tą swoją fajną zdolność, że wola walki, im mniej HP ma Neskot, tym większe będą obrażenia. So, wykorzystajmy to. Bang. Neskot nieprzytomny. Zaraz się wrócimy na górę go ożywić i tyle. Tutaj nie ma żadnego problemu z tym, bo jest zawsze ten kryształ, tak? Lodowe rękawice. W sumie dostaliśmy to zamiast tego to kupić, więc... W sumie, no, fajny deal. Lodowe rękawice. Twoje podstawowe ataki będą zadawać dodatkowe obrażenia od lodu. I myślę, że możemy to wziąć. Może to się przydać. Wróćmy na górę, odleczymy się, zaraz schodzimy z powrotem na dół. Bo tam na dole też jest jakieś inne piętro, też trzeba znaleźć pewnie tą dźwignię, z tego co pamiętam. Dźwignia nas doprowadzi do kolejnej dźwigni, która tworzy nam to przejście tutaj. Mana i zdrowie w pełni odnowione. Super. Teraz to idzie jakoś prościej. Jak się zna grę i wie się, co jest, że tak powiem, jak wszystko działa, to się gra dużo prościej. Jak się wszystko odkrywa, to się lami i potem ludzie, którzy grali w daną grę, mówią, co ty robisz, że ty możesz tak lamić? I ja to sam teraz widzę. Jest troszeczkę różnicy. Z mojej perspektywy własnej. Okej, mamy dźwignię kolejną. No zawalczmy sobie jeszcze raz, tradycyjnie. Zbieranie expa to tutaj jest ważna rzecz, więc... It takes time. Okej, super, wszystko pokonane. Lecimy teraz dalej się rozglądać tutaj. Myślałem, że coś tutaj leży, a to było jakiś wzór na podłodze. Dziwna sprawa. Wait, aha, tutaj nie byłem jeszcze. Przecież ja chciałem z nimi walczyć. Czemu ja uciekam? Cytryna oczywiście cały czas atakuje mnie. Ciekawe czemu. Nie, nie, ja nie mam pojęcia czemu. Absolutnie.
Co ja zrobiłem? Pominąłem to aż tak szybko, bo się wystraszyłem, że muzyka się urwała. Ten kryształ w pełni odnawia twoją manę i HP. No dziękuję, że to jest kolejny kryształ. Czy to nie jest troszeczkę za łatwe? Tak mi się zdaje, to jest moje odczucie, że to jest troszeczkę za łatwe. Że pierwsza gra była cięższa pod tym względem. Do czego mógł służyć ten guzik? No cóż, prawdopodobnie do tego, że usunęły się teraz tamte kolce. Ale rozejrzyjmy się tutaj jeszcze, ponieważ chcielibyśmy raz, że maksymalnie się podekspić, dwa, że chcielibyśmy dojechać tych panów tutaj. Napój energetyczny, zawsze spoko. Chociaż mam jeszcze dużo, dużo monet do wydania, bo je zaoszczędziłem. Znalazłeś garnek. Więc właściwie nie trzeba było nic z tamtych rzeczy kupić w tym antyświecie. Wystarczyło poczekać na następny level. O, kolejny boy! O, cześć! Jestem Game Boyem, ale możesz do mnie mówić boy. Prowadzę usługi spożywczą. Do usług spożywczą. Spożywczą. Okej, nieważne. Ognisty muchomor może poparzyć wroga, śmiertelna skarpeta. Galaretka w proszku. Milion tego chcę. Milion, rozumiecie? Mam 1000 złotych ponad. Wow! Odnawia 40% HP wszystkim członkom drużyny i 30% many. Tego możemy zakupić w sumie. Z 10. Z 10 tego, a może po 15 nawet. Co ja się będę? Bo mogę. Zapiszemy to na drugim slocie. Jakby moja decyzja z kupieniem tego wszystkiego była zła, to możemy się do tego cofnąć. Chyba. O ile moje rozumowanie jest prawidłowe. Teraz wracamy się na górę do tych kolcy. Trzeba tam przejść troszeczkę dalej i zobaczymy, gdzie nas to poprowadzi. Odnowimy sobie jeszcze manę, oczywiście. Dziękuję. Nie chcę go teraz używać, dziękuję. Nie, uciekamy stąd. Uparty. Tutaj wiele błędów popełniłem przechodząc tą grę od początku. Szczególnie dlatego, że pomijałem dialogi i w tym momencie pojawiały mi się jakieś odpowiedzi, a odpowiedzi no, mają znaczenie w tej grze. Nie są tutaj bez powodu, więc podjąłem kilka odpowiedzi prawdopodobnie źle, na dwie odpowiedzi udzieliłem, że tak powiem. Udzieliłem dwóch odpowiedzi źle, inaczej niż w oryginalnym gameplayu. O, tutaj mi się odblokowało przejście. A to dziwne, a chciałem przejść tam. Zobaczmy, czy tam się da przejść. Bo to mnie interesuje.
Hmm? Można, super. I tutaj jeszcze większe ekspowisko, tam jest zejście na dół jakieś. No dobrze, więc sobie podekspię i zaraz zobaczymy, co tam jest na dole. Znalazłeś słuchawki kolejne? Wow. Podwajają szczęście posiadacza. Najlepszy hełm na świecie, przynajmniej zdaniem dzieciaków z podwórka. Myślę, że to sobie pozamieniam potem. No styl. Więc zobaczmy może, co jest tam na dole. A jeszcze, exping, no tak. Tu jest jeszcze jeden boy. Laska, pochodnia, łuk, mikrofon. Koci łapka. Coś jak królicza łapka, tylko że ma ostrzejsze pazury. Zastanawiam się nad tym mikrofonem, wiecie? Bo ten mikrofon... Zapiszmy sobie tą grę tutaj. I kupię ten mikrofon. Zobaczymy, co on takiego ma. Ekwipunek... O, ja nie żyję, fakt. Magia i tak dalej. Jest mocniejszy od gitary. Jest mocniejszy od gitary, wezmę go. Zobaczymy, jak reszta stoi. Ten może mieć tylko procę, więc nie może mieć mojej... Ach, nie może mieć moich broni. No troszeczkę szkoda. Teraz zejdźmy na dół, zobaczmy, co tam się kryje. A, to jest to miejsce, co się zastanawiałem przedtem, jak tutaj dotrzeć, bo widziałem, że tutaj jest gdzieś taka miejscówka. Koci żwirek rozsypuje, może otruć. No dobra, spoko. Zatrucie, spoko. Teraz wypadałoby może wskrzesić mnie. Napój energetyczny. To pcha to. Nie. Czerwony lum dla tego pana. Okej, żyję, jest stabilnie. Teraz możemy napierdzielać. Pan już dziękuję, pan już leży. Żegnam.
Okej, zobaczmy, co jest w tej skrzynce. Legendarny bicz! Wow! Legendarny bicz, powiadacie? Chyba muszę się cofnąć i zmienić mój wybór, ponieważ nie opłacał mi się kupić tego mikrofonu. Simple math. Very simple math. O, jeszcze raz muszę, no tak, faktycznie. Okej, o. Zatem mam teraz ten swój legendarny bicz. Mam nadzieję, że się sprawdzi. Nie pamiętam, czego wtedy znalazłem. Chyba tak. Mało pamiętam. To mnie martwi. Kłopoty z pamięcią? Jakiś kryzys? Bo ja wiem. Oby nie. Byłoby słabo. Anyway, teraz zostało nam tylko jedno miejsce do zwiedzenia. Jedno, jedyne. Przed tym miejscem chcielibyśmy odnowić sobie całą manę i HP, a następnie zapisać grę. Wchodzimy w czeluść.